Jeśli zapytać by przypadkowych przechodniów o to, z czym kojarzy im się Microsoft, większość z pewnością odparłaby, że z systemami operacyjnymi Microsoft Windows. Zapewne pojawiłyby się też wzmianki na temat linii urządzeń Microsoft Surface oraz ich różnorodności. W ofercie produktowej producenta pojawia się bowiem ostatnio wiele nowości, obok których trudno przejść obojętnie. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam trzy, naszym zdaniem, najważniejsze modele, na które warto zwrócić szczególną uwagę. Zaczynamy! Microsoft Surface Laptop 4 to pierwszy z prezentowanych modeli. Podobnie jak poprzednik, urządzenie dedykowane jest przede wszystkim osobom poszukującym wysokiej wydajności i najwyższej jakości wykonania w niewielkiej obudowie. W dalszym ciągu możemy też wybrać pomiędzy wariantem 13,5 oraz 15-calowym. Doskonały ekran o proporcjach 3:2 i wysoka rozdzielczość. Wszystko to zapewnić ma przede wszystkim możliwie najlepsze wrażenia w trakcie pracy, bez względu na to, czy odbywa się ona w biurze, czy w trakcie podróży. W jakich aspektach możemy jednak doszukać się różnic pomiędzy najnowszym Microsoft Surface Laptop 4 a poprzednikiem? Przede wszystkim w mnogości konfiguracji. Najnowszy model dostępny jest z procesorami Intel Core i5 i Intel Core i7 11 generacji. Oprócz tego występują również warianty z procesorami AMD Ryzen 5 i AMD Ryzen 7 z architektury Renoir. Co to oznacza w praktyce? Nawet 70% wzrost wydajności nie tylko w typowym użytkowaniu, ale również pracy. Co więcej, najnowszy model legendarnego laptopa może pochwalić się 19-godzinnym działaniem bez konieczności ładowania. Jako że podstawowa wersja Microsoft Surface 7 miała swoją premierę w 2019 roku, można by zapytać, czy odświeżona wersja z plusem aby na pewno przynosi istotne zmiany. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że nie, bowiem obie te konstrukcje są do siebie bliźniaczo podobne. W praktyce wygląda to jednak zupełnie inaczej.
Do najważniejszych należy zaliczyć przede wszystkim aktualizację modeli Surface Pro 7 Plus o najnowsze procesory Intel Tiger Lake, mogące pochwalić się zintegrowanym układem Iris. Godny uwagi jest również fakt, że Surface Pro 7 w stosunku do swojego poprzednika pozwala na szybką i bezproblemową wymianę nośnika SSD na większy, a wszystko to w zaledwie kilkanaście sekund. Ostatni, jednak nie mniej ważny aspekt laptopa Surface Pro 7 Plus to moduł LTE. Dzięki niemu możliwa staje się nieograniczona łączność z internetem bez względu na to, gdzie aktualnie się znajdujemy. Bez echa nie może przejść też dłuższy czas pracy na baterii, wynoszący tym razem nawet 15 godzin. Z pozoru niezmienny Surface Pro 7 Plus stał się zatem jeszcze lepszy. Większa funkcjonalność dostrzegalna będzie przede wszystkim w działaniach biznesowych.
Microsoft Surface Go 2 to, jak sama nazwa wskazuje, następca popularnego modelu Surface Go, czyli klasycznego urządzenia 2 w 1. Co prawda na rynku dostępny jest on już od pewnego czasu, jednak w dalszym ciągu zaliczyć należy go do najciekawszych urządzeń.
Dlaczego? Głównie ze względu na uniwersalność oraz cenę adekwatną do jakości. W stosunku do swojego poprzednika Surface Go 2 wyróżnia się przede wszystkim większym, 10,5-calowym ekranem o wyższej rozdzielczości, jeszcze lepszym czasem pracy na pojedynczym ładowaniu oraz niespotykaną dotąd wydajnością.
Model ten jest w pełni kompatybilny ze znaną i lubianą klawiaturą producenta oraz rysikiem, który w sposób znaczący zwiększa produktywność w trakcie pracy. Oprócz tego trudno o drugi tak lekki i kompaktowy sprzęt, który bez problemu można zabrać ze sobą w podróż. Producent postanowił też skupić się na poprawie jakości komunikacji. Następca Surface Go otrzymał zestaw dwóch mikrofonów oraz wbudowany moduł komórkowy. Trudno o bardziej uniwersalne urządzenie.
Wspomniane modele doskonale ukazują to, że w portfolio giganta z Redmond dosłownie każdy znajdzie coś dla siebie. Uniwersalność urządzeń z serii Microsoft Surface zachwyca. To wydajne, stylowe i kompaktowe urządzenia, obok których trudno przejść obojętnie. Szczególnie jeśli zależy nam na wszystkich tych trzech elementach. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w dzisiejszym materiale.
Jeśli zainteresował Was sprzęt z serii Microsoft Surface, to najciekawsze modele i popularne konfiguracje znaleźć możecie na stronie sklepu onexstore w naprawdę atrakcyjnych cenach.
Tymczasem zapraszamy Was do śledzenia naszego kanału, na którym już w kolejny piątek pojawi się zupełnie nowy materiał. A jeśli nie możecie się go doczekać zupełnie tak jak my, sprawdźcie nasze poprzednie publikacje. Dzięki i cześć!